Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, dwudziesty siódmy sierpień dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj wytaczamy takie poważne, poważne działa, <laughs> dlatego że dzisiaj parę słów na temat fundamentu i odpowiedzialności. Dwóch pojęć, które można by powiedzieć, cóż one mają ze sobą wspólnego, ale wbrew pozorom mają ze sobą bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo dużo wspólnego. Dlatego, że fundament, na którym stoisz, wartości, jakie wyznajesz, to, co tobą kieruje w środku ciebie, to, co decyduje o twoich podjęciach czy zaniechaniach działań, to wszystko wyrasta z tego fundamentu, na którym stoisz. I to wszystko dalej wiąże się również z poziomem odpowiedzialności, jaki przyjmujesz w stosunku do tego wszystkiego, co się, to, co cię otacza. Bardzo, bardzo, bardzo powiązane pojęcia. Jeżeli żyjesz w świadomości tego, że kreujesz przyszłość, jeżeli żyjesz w świadomości tego, że jesteś z jakiegoś powodu tu i teraz, stoisz na takim mocnym fundamencie ciągłości, bo wiesz, że jesteś wynikiem pracy, dorobku i tego wszystkiego, co robiły pokolenia przed tobą, twoi rodzice, dziadkowie, pradziadkowie i wszyscy ludzie wokół. I ty jesteś teraz tym kolejnym, najważniejszym elementem. Teraz reflektory padają na ciebie, prawda? Ty jesteś oświetlony, ale po tobie pójdzie dalej, przyjdą kolejne pokolenia, twoje dzieci, twoje wnuki, prawnuki i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli zdasz sobie sprawę z tego fundamentu, mocnego fundamentu ciągłości, wtedy zupełnie inaczej rozumiesz pojęcie odpowiedzialności. Zupełnie, zupełnie inaczej. Wtedy to nasze życie jest inaczej poukładane. Nie jest chwilowym, tymczasowym, krótkoterminowym, krótkowzrocznym podejmowaniem króciutkich niby decyzji, a, to, a tak naprawdę zachcianek tylko, prawda? No bo tak to wygląda, tak to wygląda. Nie chcę tego tematu bardzo szeroko rozwijać, ponieważ jest to bardzo, ale to bardzo obszerny temat, choć w sumie prosty, choć w sumie prosty. Fundament i odpowiedzialność są ze sobą nierozerwalnie związane. Jeżeli brak fundamentu, jeżeli rzeczywiście jest tak, że, że dla kogoś to wszystko jest nieistotne wokół, bo on jest tu i teraz i to jest wszystko najważniejsze i on wszystko pozmienia, on wszystko wie i według niego świat cały tu się kręci, Zero odpowiedzialności, prawda? To wszystko zmienia się z minutki na minutkę. No wielki, wielki, wielki problem. Natomiast kiedy mamy świadomość tego naszego fundamentu, mocnego fundamentu, opartego na czymś, co jest tak mocne w nas, co wynika z naszego wychowania, co wynika z naszego nastawienia, co wynika gdzieś z naszej wewnętrznej wiary, a wówczas to pojęcie odpowiedzialności jest zupełnie, zupełnie, zupełnie inne. Widzę to codziennie, widzę to na każdym kroku, widzę to w różnych miejscach Polski i, i świata, gdziekolwiek tylko pojadę i rozmawiam i spotykam się z ludźmi. I wierzę, że to jest tak nierozerwalnie ze sobą związane. Jeżeli mamy poczucie ciągłości i fundamentu, na którym stoimy i jesteśmy gotowi to wszystko postrzegać, e, e, myśleć o tym, czuć to, być częścią tego, wtedy nasza odpowiedzialność jest zupełnie, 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 zupełnie inna. Jesteśmy odpowiedzialni za to wszystko, co się wokół dzieje, a kiedy jesteśmy odpowiedzialni, bierzemy tę odpowiedzialność na siebie, wtedy wszystko rozwija się w planowanym przez nas kierunku. Wszystko rozwija się w taki sposób, w jaki chcemy, żeby się rozwijało. Ot i wszystko. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Do jutra. Hej.